Yo, bracia i siostry. Jest jedna rzecz, o której sobie jeszcze nie powiedzieliśmy. Dla jednych temat bardzo ważny, dla innych nieco mniej. Dla mnie do niedawna dobieranie kolorów, bo właśnie, jak już się domyślacie, o tym sobie dziś powiemy, to była rzecz, powiedzmy sobie, freestylu. Zdarzało się albowiem często, że kupowałem farby dosyć randomowo, a później starałem się z tego coś ogarnąć. Co nie powiem, sprawiało mi sporo frajdy, tak naprawdę, i było nawet fajne, ale nieraz też przysparzało nieco problemów oraz spowodowało, że traciłem sporo czasu nad rozmyślaniem, jaki kolor sobie dobrać do tego, którego już użyłem. Zdarzyło mi się również, że dobierając kolory przed samym wyjazdem na ściankę, zabranie ze sobą podobnych kolorów, a każdy był, jak się później okazało, innego odcienia, co spowodowało, że musiałem improwizować z kolorami już po zrobieniu większości tła i wypełnieniu liter, kiedy to potrzebowałem drugiej puszki tego samego koloru, a tu ząg. Okazało się, że wszystkie trzy były innego odcienia tego samego koloru, więc jak już powiedziałem, musiałem z tym sobie jakoś poradzić. Więc aby takich sytuacji uniknąć, aby nauczyć się, jak to zrobić dobrze, powiemy sobie dziś o tym, co to jest koło barw i jak z niego korzystać, co to są kolory podstawowe oraz poznacie inne ich rodzaje. Powiemy sobie też, jak łączyć kolory, jak dobierać je na ścianie. Dziś przedstawię podstawowe zasady, które udowodnią, że łączenie kolorów jest proste. Nie będziemy się zagłębiać w jakieś naukowe teorie, że kolory nie istnieją. A tak podobno jest, ale to nieważne. Tak jak mówiłem, nie będziemy się zagłębiać w jakieś też głębsze, nazwijmy to, zagadnienia sztuki, tego typu rzeczy. Jedno jest pewne, że dzięki tym informacjom będziecie w stanie stworzyć własne kompozycje kolorystyczne, bawić się barwami i czerpać z tego ogromną radość. Przecież to Wy sami tworzycie swoje prace i produkcje, zatem dlaczego nie poznać by zasad na temat kolorów? Z pewnością Wam to nie zaszkodzi, a może tylko pomóc, a już na pewno pomoże tym, który, którzy chcą zaprojektować, czy też w przyszłości projektować większe produkcje tematyczne, czy też nawet zlecenia, jakieś reklamy, tego typu rzeczy. Ale jeszcze szybkie ogłoszenie. Tradycyjnie zapraszam na moje social media, na TikToka, Instagrama i przypominam o tym, że możecie nadal wysyłać oczywiście pracę na adres wyświetlający się na Waszych ekranach. Mowa tutaj o pracach do oceny. Tak więc zapraszam do przysyłania swoich prac i zapraszam też na ten odcinek. Yo!
Więc zacznijmy może od koła barw. Koło barw to graficzny model, który w jasny sposób wyjaśnia sposób tworzenia barw. Podstawą koła barw są kolory podstawowe, te, które widnieją tutaj w samym jego środku. To jest jedna z wariacji, tak a propos koła barw, ale tutaj fajnie są pokazane kolory podstawowe oraz ich pochodne. A kolory podstawowe, czyli kolory takie, których nie jesteśmy w stanie uzyskać z połączenia innych kolorów oraz takie, które poprzez zmieszanie ze sobą daje nam kolory uzupełniające. Kolory podstawowe tworzą akronim R Y B z angielska, czyli czerwony red, żółty yellow i niebieski blue. Tak, akronim powstaje z pierwszych liter nazw tych kolorów po angielsku. Koło barw w prosty, graficzny sposób przedstawia zasady mieszania i powstawania barw. Dzięki temu w łatwy i szybki sposób możemy odnaleźć się w ogromnej ilości barw oraz umiejętnie je łączyć, tak aby uzyskać zadowalający efekt w naszych pracach i produkcjach. Stworzenie spójnej kompozycji barwnej nie jest łatwe, jednak zadanie to możemy sobie znacząco uprościć dzięki właśnie korzystaniu z tego ciekawego konceptu, jakim jest koło barw. Do czego się ono przydaje, czego możemy się z niego dowiedzieć. Tutaj kolejna wariacja ko-, koła barw. Tutaj pokazane są odcienie danych kolorów, tak, czyli poprzez dodawanie białego rozjaśniamy te właśnie kolory. Są one ułożone od najciemniejszego, licząc od zewnątrz tego koła do najjaśniejszego. No i na środku tutaj spotykają się jako kolor biały. Ale zacznijmy może, albo wróćmy może do podstaw, czyli do barw podstawowych. Jak już wcześniej wspomniałem, do barw podstawowych należą czerwony, żółty i niebieski. Nazywamy je tak dlatego, ponieważ nie można ich uzyskać ze zmieszania innych farb, a z nich z kolei wywodzą się inne kolory, czyli barwy pochodne, o których też wcześniej wspomniałem, i dzięki zmieszaniu odpowiednim oczywiście barw podstawowych tworzą nam się kolory pochodne, czyli barwy, czy barwy pochodne, tak? Zmieszanie żółtej z niebieską tworzy nam zielony, niebieski z czerwoną taki fiolet, czerwony z żółtą pomarańcz. Oczywiście wszystko zależy od proporcji, w jakich dodamy dane barwy, nie? Barwy podstawowe i barwy pochodne nazywamy barwami czystymi. A jakie inne są nazwy, nazwy grup właściwie kolorów, które przysłużą nam się w tym, abyśmy mogli je dobrze dobierać w naszych pracach. Więc mamy tutaj Barwy analogiczne, czyli takie, które na kole barw położone są zaraz obok siebie. Takie kolory pokrewne to na przykład odcienie żółci, zieleni, koloru niebieskiego i fioletu. Koło kolorów pozwala na dużą dowolność w tworzeniu grup tego rodzaju i często zawierają one więcej niż dwie barwy. Tutaj widzicie połączenie takich, takich kolorów, więc na przykład biorąc kolory z samego wnętrza, można sobie zrobić harmonijne wypełnienie liter, nie mając, nie martwiąc się o jakieś niepotrzebne kontrasty, jeśli sobie takich nie życzymy. Kiedy nie chcemy właśnie, tak jak wspomniałem, większych kontrastów, nie chcemy mieć przesadnie krzykliwego, kontrastowego efektu, ale z drugiej strony przyczynią się do tego, że nasza kompozycja nie będzie nudna. Następnie mamy barwy dopełniające. Kolory dopełniające to te, które leżą na przeciwnych stronach koła barw. Uznawane są więc za kontrasty, a ich połączenia przyciągają wzrok. Może to być na przykład zestawienie zielonego i czerwonego lub pomarańczowego i niebieskiego. Czyli dobierając kolory możemy sobie zrobić na przykład wypełnienie liter w kilku odcieniach zielonego, a dla kontrastu możemy sobie zrobić na przykład fioletowe tło również w kilku odcieniach, co spowoduje właśnie ten kontrast, który z kolei spowoduje przyciąganie wzroku przez, nazwijmy to, oglądacza, więc w ten sposób tworzy się kontrast między tłem a literami. Dzięki temu te litery bardziej wyskakują ze ściany, przemawiają do nas bardziej i fajnie ta taka praca wygląda. Dobrym przykładem jest ta praca tutaj, którą widzicie. Dzięki dobraniu kolorów, jeśli chodzi o wypełnienie liter i tło z przeciwnych stron koła, mamy taki fajny kontrast. Praca wydaje się bardziej wyraźna, wyskakująca wręcz ze ściany. Całkiem ciekawie to wygląda. Dodatkowo kontrast został nieco użyty poprzez użycie żółtego w samym wypełnieniu liter, taki więc dodatkowy kontrast w literach i dzięki użyciu właśnie tego schematu praca, jak już powiedziałem, wygląda bardziej crispy, jest bardziej ostra. Następnie mamy barwy monochromatyczne i najprościej mówiąc są to odcienie tego samego koloru usytuowane wzdłuż promienia koła barw, tak? Im bliżej środka, tym są one jaśniejsze i stanowią one jedną z harmonii kolorystycznych i uchodzą za dosyć bezpieczną kompozycję, takiej, w której trudno o błąd, tak? Więc możemy sobie użyć tutaj na przykład cieniowania, co często się zdarza u nas w graffiti, tych samych kolorów. Mamy wtedy takie stonowane, spokojne litery, czy też tło, w zależności od tego, gdzie chcemy tego użyć. Taka kompozycja ceniona jest ze względu na swoją prostotę i przejrzyste zasady mieszania kolorów. Nie ma tutaj główkowania, wszystkie barwy do siebie pasują i dzięki temu możemy sobie zrobić spójne, stonowane, klimatyczne i stylowe prace. Tak naprawdę wybranie sobie kilku odcieni tego samego koloru nie musi dotyczyć tylko na przykład liter, bo możemy sobie całą pracę stonowaną zrobić w takim odcieniu, używając na przykład czarnego do outline'a liter, który spowoduje właśnie ten kontrast. Często taki zabieg stosuje się w tematycznych pracach, na przykład gdzie tematem jest, powiedzmy, nie wiem, podwodny świat albo coś takiego, tak? Gdzie nie ma zbyt wielu kolorów, są same odcienie, a do tego twórca czy twórcy postanowili zrobić też i litery w danym odcień, odcieniu, na przykład gdyby twórcy chcieli umieścić te litery pod wodą. Tutaj jest dobry tego przykład. Cała produkcja, jak widzicie, utrzymana w tonacji w jednym kolorze, odcienie niebieskiego, błękitnego, gdzieniegdzie oddzielone czarnym, więc wszystko jest fajnie, ładnie stonowane. Kolejna grupa barw. Ciężko było znaleźć jakieś dobre zdjęcie do tego, tak więc jakość tego trochę odbiega od tego, co chciałbym, aby tu było, no ale trudno. Barwy złamane. Jest to przeciwieństwo barw czystych, potoczne określenie barw z zauważalną domieszką bieli, szarości lub czerni. Im mocniej złamana barwa, tym bardziej zbliża się do achromatyczności. I teraz wprawdzie nie mieszamy często farb w puszce, aczkolwiek tutaj macie odnośnik do filmu, w którym mówię, jak możecie to zrobić, jak możecie skomponować swoje własne kolory, tak, poprzez dodawanie ich do puchy, zlewanie z puch w odpowiednich proporcjach. Ale co się stanie, jeśli zlejecie resztki puszek o różnych kolorach? Właśnie powstaną takie barwy złamane, brudne, nazwijmy to w ten sposób. Następna klasyfikacja to barwy ciepłe i barwy zimne, a podział ten opiera się na wrażeniach, jakie wywołują określone kolory. Barwy ciepłe to te, które kojarzą się z wysoką temperaturą, przywodzą na myśl ogień, światło oraz słońce. Naturalnie jest to więc czerwień, kolor pomarańczowy, ale także różne odcienie żółtego. Zaliczyłbym do tego grona też część kolorów zielonych, tak? Tutaj na tej granicy myślę, że Istnieją takie ciepłe, zielone kolory, a ich przeciwieństwem w tym podziale są kolory zimne, czyli te, które przywołują odczucie chłodu, kojarzą się z lodem, zimowym krajobrazem, wodą. Należą do nich odcienie niebieskiego, błękitu oraz część zieleni, tak? Czyli tak jak mówiłem, część tych jaśniejszych zielonych można zaliczyć do kolorów raczej ciepłych. Odcień można określić jako ciepły lub zimny na podstawie tego, czy dominuje w nim kolor czerwony czy niebieski. Znajomość tej grupy barw jest o tyle ważna, aby wiedzieć, jaki efekt osiągniemy, stosując dane kolory, tak? Jeśli chcemy zrobić całą pracę w takim, powiedzmy, optymistycznym akcencie, no to wiadomo, jakie kolory z jakiej grupy będziemy dodawać. No i odwrotnie, jeśli chodzi, chcemy uzyskać jakiś chłodny, powiedzmy, efekt. Biały i czarny oraz wszelkie odcienie szarości to kolory achromatyczne, a czarny i biały to kolory podstawowe, które dopełniają każdy kolor widniejący na kole barw. Czarny powstaje poprzez subtraktywne połączenie pozostałych kolorów podstawowych, na przykład czerwony plus zielony. Z kolei biały powstaje z połączenia czerwonego, zielonego i niebieskiego poprzez mieszanie addytywne, czyli w formie światła. I z tego właśnie powodu nie ma ich na kole barw. Jak zatem korzystać z koła barw? Tutaj też przychodzi nam z pomocą teoria naukowa. Opierając się na kole barw, możemy stworzyć trzy podstawowe schematy kolorystyczne. Czyli pierwszy schemat to schemat monochromatyczny, czyli to, o czym mówiliśmy. Wykorzystujemy kolory, które znajdują się w jednej linii od krawędzi do środka koła. Jak już tu mówiłem, to nie musi dotyczyć się samego wypełnienia liter, czy też samego tła. Możemy całą pracę zrobić w tej tonacji, czego przykład mogliście zaobserwować i taka praca też będzie świetnie wyglądać. Jest to bardzo prosty schemat, nie wymagający, jak już mówiłem wcześniej, wielkiego główkowania. Kolejny schemat, schemat dopełniający, czyli wykorzystywanie kolorów, które znajdują się naprzeciwko koła barw, więc myślę, jeśli zrobimy sobie monochromatyczne, powiedzmy, wypełnienie tutaj naszych liter, to korzystając z kolorów po przeciwnej stronie naszego koła możemy zrobić sobie tło. Dzięki temu powstanie nam bardzo fajny kontrast. Przy czym oczywiście nie muszą być to, na przykład jeśli zrobimy sobie jeden kolor zielony, czy tam dwa, to nie muszą być po przeciwnej stronie też specjalnie dwa te kolory, aczkolwiek byłby to najlepszy efekt, ale tak długo jak one leżą na po przeciwnych stronach, możemy sobie tutaj tym oczywiście manipulować. No i efekt harmonijny, czyli używanie kolorów leżących blisko siebie na kole barw. Możemy śmiało sobie użyć je na przykład w samych literach, A jeśli chcemy zrobić super kolorową pracę, to możemy sobie na, nawet zrobić taki schemat harmonijno dopełniający, czyli użyć którychś z tych kolorów do tła albo wszystkich naraz i też będzie to bardzo fajnie ze sobą współgrać. Można wspomnieć, wyróżnić jeszcze dwa schematy kolorystyczne, czyli schemat triada, czyli zestawienie trzech kolorów w równej od siebie odległości na kole barw, czyli na przykład jak można to użyć w naszych pracach. Powiedzmy, robimy sobie tło z kilku odcieni żółtego, tak? Litery czerwone, a outline i keyline możemy sobie zrobić na przykład niebieski i to powoduje nam fajny taki kontrast pomiędzy tymi trzema kolorami. Nasza praca będzie wyglądała na crispy, taką wyskakującą ze ściany. Można osiągnąć bardzo fajne dzięki temu efekty. No i schemat tetrada działał na tej samej zasadzie co poprzedni, z tym, że używamy dwóch par dopełniających się nawzajem kolorów. Schemat bardziej skomplikowany, przydatny w bardziej skomplikowanych pracach, w większych produkcjach, gdzie używamy naprawdę sporej ilości kolorów i dzięki temu możemy sobie te kolory dobrać tak, aby one ze sobą dobrze współpracowały. Reasumując i przekładając to wszystko na nasze, najlepszą radą, jaką mogę dać dla początkujących, ale i nie tylko początkujących, ja też się sporo nauczyłem dziś o kolorach, więc tak aby Wasze prace wyglądały jeszcze lepiej, to kiedy do wypełnienia liter wykorzystujecie monochromy, czy też na przykład układy kolorów harmonijnych, najlepiej nie więcej niż trzy, tak nawiasem mówiąc, to w tle fajnie dodać kolory dopełniające, aby nadać kontrastu całej produkcji. Podobnie w samym wypełnianiu liter, kiedy stosujecie wyżej wymienione, warto dodać jakiś kontrastujący kolor, aby Wasze litery ożyły i były, jak to się mówi, bardziej crispy z angielska. Tak czy siak, zrobicie jak chcecie. Jak zawsze powtarzam, graffiti to dziedzina, gdzie łamanie wszelkich prawideł jest na porządku dziennym. <laughs> Według mnie jest nawet wskazane przez długi czas. Sam byłem takim renegatem i trochę ignorantem i w sumie nadal jestem i myślę, że tak zostanie, bo jednak taki element freestylu i, i kombinowania moim zdaniem jest całkiem fajny i dosyć kreatywny. Można to skwitować szybkim zdaniem: robię jak chcę i tak ma być po prostu. I nie muszę zwracać uwagi na jakieś y, specjalnie prawidła pisane czy niepisane rządzącą się sztuką. Ale dzięki zdobywaniu takiej wiedzy mogę wyciągnąć dla siebie najlepsze kąski, więc Ja to robię, wyciągam to, co najlepsze, to, co mi się przydaje i życzę Wam tego samego. Mam nadzieję, że film ten pomógł Wam oraz że zaoszczędzi Wam czasu i że wynieśliście z niego wartość. Jeśli tak jest, to zostawcie kciuka w górę. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału i co? I oczywiście kliknięcia w dzwon, aby przypominał on Wam o nowych nagraniach. Zapraszam też do dyskusji w dziale komentarze, zapraszam na moje Insta oraz TikToka. Nazwy kont macie w opisie do tego filmu. Tymczasem pozdrówki bracia i siostry, peace out, yo!